Pani listonoszka dostarczyła mi właśnie yy, przysłany przez yy, Radio Express dziewięćdziesiąt dwa i trzy F M yy, bilet na Tyski Festiwal Dance i Disco Polo, który odbędzie się trzydziestego pierwszego sierpnia o godzinie szesnastej. Bilet jest w cenie czterdziestu dziewięciu złotych. No i ja sobie tutaj zaraz w, nota, w swoim kalendarzu sobie umieszczę ten, ten bilet, ten, ten festiwal i oczywiście będę go oglądał w, na żywo. Na żywo będę go oglądał i dam relację, jeśli będzie taka możliwość, na Facebooku. Oczywiście będzie film muzyczny z tego festiwalu. Nie wiem, ile godzin będzie trwał ten festiwal. Nie wiem, czy mi bateria nie padnie tak jak dzisiaj w nocy, bo mój film dzisiaj z, z przejażdżki po Tychach Puszczy Pszczyńskiej i i Kobiórze miał trwać kilka godzin, jeszcze, jeszcze godzinę dłużej. Niestety padła mi bateria w smartfonie. Do zera spadła pojemność smartfonu, mimo że był, mimo że był podłączony do zasilania w samochodzie, do, do akumulatora. No, niestety czerpię przy takich transmisjach przez sieć L T E smartfon ogromne ilości energii elektrycznej i pada, pada bateria. Po, po kilku godzinach pada bateria. No, cztery godziny, a jeszcze prze, przed tym, przed tym przecież moim wyjazdem do lasów, lasów pszczyńsko-kobiórskich, nazywanych też Puszczą Pszczyńską. No to jeszcze przecież byłem w hipermarkecie E. Leclerc w Tychach na zakupach, też to wszystko filmowałem. Byłem w Tesco zatankować bak samochodu do pełna. Filmy będą, muzyczne filmy będą trzydziestego pierwszego. Przygotujcie się na transmisję na żywo. Biorę wszystkie moje smartfony, które tylko posiadam i idę na festiwal. trzydziestego pierwszego sierpnia to jest czwartek, godzina szesnasta zero zero. Do zobaczenia.